Hello, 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 witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jak to ja, nakręcając film o niczym, właśnie jestem w trakcie nakręcania tego filmu, czyli gadam o głupotach, co się u mnie dzieje i tak dalej, dotarło do mnie, że ja nie przetestowałam z Wami tego oto podkładu. Właściwie to jest BB krem od firmy BeOrganic. Zapomniałam, cała ja, więc już właśnie słońce wyszło, <laughs> więc może światło mi trochę głupieć, ale dobrze. I uznałam, że dobra, jestem pomalowana, mam oczy zrobione, to teraz jest idealny moment, żeby zrobić to, dokończyć ten makijaż, właśnie nagrywając ten test. I dlaczego ja kupiłam ten BB krem? Ponieważ szukałam BB kremu od starej mydlarni i film już jest na kanale, jeżeli Was to interesuje. To jest krem BB z 30% SPF-em. To mi się wyświetliło, więc co Łukaszewska zrobiła? Kupiła <laughs> też ten produkt. I co to w ogóle jest ten BeOrganic? BeOrganic, słuchajcie, jest to polska firma założona w 2015 roku przez dwie dziewczyny, więc super. One piszą tutaj na swojej stronie, że używają certyfikowane naturalne oleje, produkty. Zależy im na tym, żeby to nie było nic, wiecie, sztucznego i tak dalej, i tak dalej. O zapachu, kosmetyki o przyjemnej konsystencji, delikatnych zapachach, biodegradowalne opakowania, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna firma tworzona przez dwie przyjaciółki, super, naprawdę wspieramy takie inicjatywy. Cieszę się bardzo, że dziewczyny weszły w makijaż. Sprawdzę tylko jeszcze jedną rzecz, bo one tak piszą, że mają do twarzy, do demakijażu, oczyszczanie, tonizacja, pielęgnacja twarzy, do ciała, dla mężczyzn i akcesoria. A co w tych akcesoriach jest? O, coś mi się tu nie otwiera. Dobrze, to teraz tak, z makijażu chyba jest tylko ten krem BB. Tak, on kosztuje w tej chwili 49 zł i jest w dwóch kolorach, light beige i natural beige. Ja mam w kolorze light beige, czyli ten jaśniejszy. I sobie wejdziemy jeszcze teraz w skład. Najpierw co pisze producent. Lekki, mineralny krem wyrównujący koloryt skóry, nadaje skórze zdrowego i promiennego wyglądu. 98% składników pochodzenia naturalnego. No i teraz skład INCI. Powiem Wam, że bardzo ładny skład.
Naprawdę perfumy są na samym końcu, więc naprawdę świetnie. Nie widzę tutaj w ogóle pochodnych nawet takich, wiecie, pseudo parabenów, więc naprawdę ładny, ładny skład. Naprawdę skład jest perfekcyjny, więc bardzo się cieszę, że mamy kolejną firmę, hura, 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 która tworzy fajne, naturalne produkty. Nic tylko się cieszyć i być naprawdę dumnym z naszych producentów. Dobra, co my tu mamy? Sorry za lekkie ubrudzenie, bo ja już go używałam, więc no nie będzie to pierwsza styczność z tym produktem. Mamy tutaj szklane opakowanie, 30 ml, bardzo fajny, prosty design, mi się to podoba. Co do gęstości, to standardowy, nie jest ani za rzadki, ani za gęsty, po prostu taki, no dosyć gęsty bym powiedziała. Dosyć gęsty krem. Kolor jasny. Jak widzicie, on się tutaj dopasowuje bardzo szybko do odcienia skóry, odcienia skóry. <laughs> Nie wiem, czy słychać, jaką mam suchą skórę, dopiero się kremowałam. Ma bardzo, bardzo przyjemny, ale taki świeży zapach, ale nie mocny. Nie jest to intensywny zapach, jakiś taki sztuczny, nie, bardziej bym powiedziała, że jest to zapach naturalny. I tak wygląda nałożony jedną warstwą dłonią. On się bardzo szybko wchłania na mojej skórze. Przypominam, dla tych, co są może tu pierwszy raz. Mam bardzo, bardzo suchą skórę, dojrzałą, więc on po prostu, moja skóra go <laughs> wessała. Więc nie ma w ogóle poczucia tłustości. To nie jest krem, który jest tłusty. Nie, bardziej bym powiedziała, że to jest taki krem, taki o konsystencji takiego po rozprowadzeniu, jak taki loton, który się po prostu wchłania w 100%, więc tak, on mi się wchłonął. Nie wiem, jak to wygląda według Was, ale wygląda dobrze. Co do korektora, no to mam... Muszę go poprawić, bo już się też starł przy makijażu, więc zaraz go poprawimy. Ale jest to bardzo przyjemna konsystencja. Na pewno jest bardzo delikatnie kryjący. No ale taki jest BB krem, on nie ma być szpachlą, on ma być po prostu delikatnie kryjącym produktem. Jak widzicie, mam tu pozostałości po mojej opryszczce. <laughs> Niestety Nie wiem, czy też tak macie, ale próbowałam zdrapać coś tutaj na krawędzi ust. Miałam taką niedoskonałość i w momencie, kiedy to zdrapałam, w sekundzie wyskoczyła mi opryszczka. Są takie miejsca przy moich ustach, których szczególnie tutaj mi się zawsze opryszczki robią, więc ta dolna warga jest... Nie mogę nic tutaj dotykać, bo od razu mam oprychę, więc wybaczcie. Kupiłam razem z tym kremem BB hydrolat Neroli. Natomiast w ostatnim filmie powiedziałam, że kupiłam razem z tamtym, ze starej mydlarni. Nie, pomyliło mi się, to było z tego, z tej firmy. Na pewno już widzę też, że produkt ciemnieje. Zaraz Wam tutaj zostawię, żeby on sobie spokojnie wysechł, ale ciemnieje, więc ten kolor jasny wcale nie jest taki jasny. I wydaje mi się, że jeżeli on tak ciemnieje, no to ten kolor medium może być naprawdę bardzo ciemny. Ale w tym momencie wygląda nie najgorzej, takie jest moje zdanie. Czy mi się oddziela od skóry? Może delikatnie. Słuchajcie, jestem w ogóle przed okresem, czuję się tak spuchnięta. Woda po prostu zatrzymuje się w moim organizmie, ważę chyba z 4 kilo więcej, boję się wejść na wagę, naprawdę, ale czuję się taka napuchnięta, więc w ogóle nawet tutaj mi się robią takie rzeczy, których normalnie nie ma. Tak, zobaczcie, na dole mamy tą wersję starszą, w sensie ten starszy, nałożony, wcześniej nałożony krem BB, na górze mamy później i tak na górze on jest żółty, ale potem się zmienia bardziej w pomarańcz, więc no na pewno ciemnieje, także miejcie to na uwadze. Natomiast nie jest to takie ciemnienie, które by było męczące. Co do krycia, no to jest to bardzo delikatne krycie. Bardzo delikatne, więc ja sobie nałożę teraz korektor. No niech będzie ten z The Same. Dosłownie tylko tutaj punktowo. I spróbuję tutaj trochę przykryć te moje przebarwienia, które niestety cały czas są, pomimo stosowania witaminy C i jakichś takich fajnych kwasów. No ale niestety to już chyba ze mną zostanie na wieki. Okej, dobra, podoba mi się. Podoba mi się. Ja sobie teraz skończę ten makijaż i zaraz do Was wracam. Dobra, zrobiłam sobie twarz, skończyłam wszystkie pudry na tym BB kremie i co mogę powiedzieć, że jest to bardzo fajny produkt. Jeżeli lubicie produkty z bardzo dobrym składem, tutaj nie ma się do czego naprawdę przyczepić w tym składzie, natomiast jest to bardzo delikatne krycie. Nie widzę, żeby on miał SPF. On tutaj ma po prostu nam color correcting and ma jakby korygować kolor i nawilżać, więc jeżeli takiego produktu szukacie, to Wam bardzo polecam. No i tyle. Wspierajmy polskich producentów, zresztą takie małe firmy naprawdę mają ciężko, więc zostawię Wam oczywiście na dole link do tej firmy. To nie jest żaden sponsorowany film. Ja po prostu uważam, że trzeba doceniać osoby, które po prostu robią coś z niczego i robią to dobrze i dbają o to, co robią, więc doceniajmy to. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie jakiś ślad po sobie, łapka w górę, nie wiem, cokolwiek, buziak, uśmiech, cokolwiek, będzie mi bardzo miło. Ja wszystkie te Wasze komentarze czytam, jak tylko mam czas, odpowiadam, więc naprawdę sprawiacie mi taką dużą radość, że sobie nawet nie wyobrażacie. Zapraszam Was też do innych moich filmów. No i co? Buziaki. Pa, pa, hej.